Poznaliśmy zwycięzców konkursu Mój Zielony Pojazd. Wzięło w nim udział kilkuset uczniów szkół podstawowych z całego województwa warmińsko-mazurskiego.
Ponad pięćset prac, osiem tysięcy głosów oddanych. Gratulujemy zwycięzcom, ale też gratulujemy wszystkim uczestnikom i dziękujemy za te oddane głosy naszym słuchaczom. Chcielibyśmy, żeby wszystkich można było nagrodzić, no ale niestety takie są e, zasady konkursu, że zawsze trzeba wybrać z bólem serca, ale tą najlepszą nagrodę. E, I podziękować wszystkim naszym słuchaczom za zaangażowanie, za głosowanie, za odwiedzanie naszej strony internetowej i zachęcić do słuchania naszych programów, zwłaszcza poświęconych zielonej energii, zwłaszcza poświęconych tematom ekologicznym.
Kreatywność młodzieży z regionu przerosła nasze najśmielsze oczekiwania.
Nie spodziewaliśmy się, że dzieci będą w tak kreatywny sposób podchodziły do zadania, bo większość tych prac to nie były po prostu odwzorowane auta, czy motocykle, czy inne pojazdy, które gdzieś już istnieją. Większość tych prac to były prace takie właśnie będące wytworem fantazji. Zaskoczyło nas to, że dzieci nie poszły na łatwiznę, z czego bardzo, bardzo się cieszymy, bo o to chodziło, żeby poruszyć wyobraźnię, żeby zainspirować.
Taki tramwaj w kształcie ogórka i cały zielony.
I je, jak on jest napędzany? Jakie ma paliwo? Też z ogórków?
Tak.
Moja praca przedstawia pociąg, pojazd, na którym są panele do słońca.
I on może pojechać daleko na tych panelach?
Myślę, że tak. On pracuje od elektrycznego prądu.
Praca przedstawia auto, ono nie miało być takie duże. Staram się, żeby było, żeby przedstawiło takie małe auto, żeby było zielone, miało jakieś elementy typu jakieś bluszcze, rośliny, no i panele, jakieś wiatraczki, jakieś takie detale, które jednak robią takie coś, że widać, że ten samochód jest taki zrobiony właśnie na temat jakiś ekokonkurs.
Konkurs Mój Zielony Pojazd był częścią projektu Ekostacja, dofinansowanego ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a także Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie z programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej.
I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniej ekostacji. Pięknie dziękujemy wszystkim naszym słuchaczom, którzy byli z nami przez kilkadziesiąt odcinków naszej audycji na antenie. Dziękujemy także uczniom, młodziakom, dzieciakom, które to wzięły udział w naszym eko-konkursie na Eko-Pojazd. Mamy nadzieję, że hulajnogi, tablety i laptopy bardzo się Wam przydadzą.